Oj, będą gadać, będą, będą gadać. Oj, będą gadać, będą, będą gadać. Oj, będą gadać, będą, będą gadać. Oj, będą gadać, będą.
Za swą drużynę oddałem życie i własną krew i wierzę, że kiedyś zasłynie Mińska Mazovia MKS. To Pani Mazovii, kurwa nam nie szkodzi.
Do przodu.
Z nami MKS, pójdziemy aż po życia.
Imię godzisz, posłuchaj mnie uważnie i wiesz, że nie zaszkodzisz mi. Tu w żaden sposób losu nie oszukasz nigdy. To polski rap, ostrze perfekcyjnej brzytwy. Zjebany świat, nie doczekasz mojej krzywdy. Chcesz otworzyć się po zerze, wsadzę ci w serce wytrych. Mogą pierdolić, posłuchajcie ludziska. Widząc twój progres, parówą pizdy ściska. Chcąc wypromować twoje dupsko, więcej znajdzie.
Mazovia, Mazovia i Pogoń, Pogoń i Mazovia, Mazovia i Pogoń, Pogoń i Mazovia, Mazovia i MKS, pójdziemy aż po życia MKS.
Lebel na japę, leci następna zwrotka. Będą pierdolić i to na bank cię spotka. Życie, życie, deal, gang.